Chris Heria to legenda światowej kalisteniki. Myślę, że każdy go kojarzy, a dzisiaj w tym materiale pokażę Wam jego trening brzucha, który w tym momencie jest chyba naprawdę już legendarny, bo ma 104 miliony wyświetleń. Przejdę przez cały ten trening, wszystkie ćwiczenia wykonam, wypróbuję na sobie, po to, żeby opowiedzieć Wam o ważnych aspektach technicznych. Jak to robić, żeby były efekty, żeby brzuch się wzmacniał, ale żeby też ten trening wykonać zdrowo. Także zobaczcie, jak ja się męczę, a na koniec zdecydujcie, czy w Waszym przypadku warto wykonać tego typu trening. Zapraszam. Co ciekawe, Chris bardzo często przed swoimi treningami mówi, że to jest trening na spalanie tkanki tłuszczowej albo coś w tym stylu, a w tym materiale nie pada takie sformułowanie i wielki plus dla niego, bo wiadomo, trenując brzuch to wcale nie jest tak, że tkanka tłuszczowa schodzi akurat z brzucha. Także wielki plus już na początek. Pierwsze ćwiczenie to skip w miejscu. Po co? Wiadomo, rozgrzewka, praca nad układem sercowo-naczyniowym, czyli robimy to po to, żeby pobudzić cały układ krążenia do pracy, żeby krew zaczęła szybciej pracować, żeby mięśnie zostały dotlenione i żeby przygotować ciało na późniejszy wysiłek. A taki wysoki skip jeszcze zapewnia nam to, że pracujemy zginaczami bioder, więc w kontekście treningu brzucha wartościowe ćwiczenie. Dobra, możemy przejść do faktycznego treningu. Pierwsze ćwiczenie, siadamy sobie, prostujemy nogi, unosimy je w powietrze i wykonujemy skręty z dotknięciem. Co ciekawe, od razu mamy tutaj pewien aspekt kalisteniczny i gimnastyczny, czyli proste kolana, palce obciągnięte, bo w gimnastyce wszystko musi być w ten sposób, żeby ta forma była zachowana, żeby była estetyka, więc powiedzmy, wzmacniając brzuch w takim ustawieniu, później w czasie wykonywania różnych figur będzie nam łatwiej utrzymać tą pozycję, więc ściskamy stopy, palce obciągamy i wykonujemy rotację. Ruchy rotacyjne, wiadomo, działa mięsień prosty, działają mięśnie skośne, więc to na pewno jest dla Was znane. I tutaj można być lekko zgarbionym, jak najbardziej świadomie trzeba napinać mocno brzuch i wykonywać rotację. Co prawda było to nazwane w ogóle treningiem dla początkujących. Ja uważam, że to ćwiczenie jest dość zaawansowane. Jeśli ktoś dopiero zaczyna, ma słaby odcinek lędźwiowy, może to sprawiać trochę trudności. Do kolejnego ćwiczenia kładziemy się na plecach. Będziemy mieli tutaj sterowanie oddolne, bo będziemy pracować nogami do góry do momentu, aż miednica się oderwie. I tutaj Chris wsuwa sobie dłonie pod pośladki. I to jest taki zabieg, żeby troszeczkę łatwiej było nam kontrolować miednicę, bo zwróćcie uwagę, że gdybym nie miał tych dłoni, a miał dość słaby brzuch, to opuszczając nogi bardzo możliwe, żebym się wygiął w lędźwiach, wykręciłaby się moja miednica, a to by było bardzo niekorzystne. Więc albo mam siłę, żeby trzymać odcinek lędźwiowy i miednicę neutralnie, i jestem w stanie to zrobić, ale jeśli tej siły mi troszeczkę brakuje albo brzuch mam zmęczony, to lepiej, jeśli sobie podłożę dłonie, bo mam troszeczkę łatwiej. Przy czym odcinek lędźwiowy nie musi być tak idealnie dolepiony cały czas, ale nie może być sytuacji, że ja opuszczam nogi, a to wygięcie się pogłębia.
Znowu, jeśli robicie trening brzucha i nie przypilnujecie tego, to może być tak, że po prostu pojawi się problem z odcinkiem lędźwiowym. Co robić w takiej sytuacji, jeśli brzuch na ten moment nie daje rady? <laughs> Zrobić inaczej niż Chris i pozwolić sobie na ugięcie nóg. Skrócimy dźwignię, będzie troszeczkę łatwiej. Zrobić ten ruch krócej, nie opuszczać nóg tak nisko, tylko na przykład tyle. Jak czuję, że mam kontrolę, to znaczy, że ok. Jeśli już tu nie miałbym tej kontroli, to za daleko. Więc trzeba znaleźć regresję ćwiczenia, troszeczkę sobie ułatwić, a z czasem utrudniamy, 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 aż dojdziemy do pełnej formy. Bardzo fajne ćwiczenie. Teraz będzie bardzo fajne ćwiczenie i tu już wychodzi kalistenika i zmysł kalisteniczny. Niby znowu mamy sterowanie oddolne, ale tym razem kolana pozwalamy sobie na ugięcie. Ruch jest taki, że unoszę je do klatki i robię wypchnięcie tutaj tułowiem do góry. Cały kompleks centrum działa świetnie, a później chodzi o to, że to będzie się przekładało na tyle mocne wzmocnienie właśnie centrum, że do różnych wag przodem, wag tyłem, na drążkach to będzie bardzo przydatne. Więc unoszę, wypycham. Hop. Przy czym w czasie tego wypchnięcia ja nie kopię nogami, to nie ma być kopnięcie, tylko ma być hop, sam pośladek, jakbym chciał pośladek unieść. I teraz ja robiąc to, już mam problemy z mówieniem, bo czuję, jak cały mięsień prosty bardzo mocno do pracy się musiał zaangażować. Świetne ćwiczenie, trzeba tylko uważać na to, żeby nie opierać się mocno głową, bo trochę boli kark, ale naprawdę pod kątem kalisteniki świetne. Dalej mamy klasykę z WF-u. Podkładamy dłonie i mamy nożyce, więc tutaj po prostu mamy sterowanie oddolne, nogi naprzemiennie. I teraz co? Palce obciągnięte, pięknie, kolana proste, stopa prosta, odcinek lędźwiowy przylepiony i to, co już mówiłem, tu musimy wszystko kontrolować. Te dłonie są na pomoc, żeby mieć większą kontrolę nad lędźwiami i bam, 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 jedziemy. Tu jest o tyle też ciekawie, że nogi działają naprzemiennie. Jedna noga mocno nas ciągnie w dół, więc mięśnie nie tylko mają pracę jakby tą, gdzie muszą przyciągnąć nogi, ale też muszą wyhamować pęd w dół, więc praca koncentryczna, ale też ekscentryczna. Bardzo fajne, bardzo fajne ćwiczenie, przy czym to jest kolejne ćwiczenie ze sterowaniem oddolnym, więc cały czas oddolnie. Brakuje mi tutaj naprzemienności, żeby troszeczkę ten dół sobie odpoczął, bo może być tak, że zrobimy jedno, jest ok, drugie, zmęczymy się, a w trzecim już będziemy mieli problem z utrzymaniem prawidłowego ustawienia odcinka lędźwiowego i może się zacząć jakiś problem dla odcinka lędźwiowego, szczególnie, że to jest niby trening dla początkujących. I wreszcie mamy zmienność pracy. Przechodzimy sobie do planka i tutaj pamiętamy, że plank to neutralne krzywizny, ale kalistenicy z uwagi na charakterystykę tej dyscypliny często robią to w taki bardziej sposób zgarbiony, że łopatki są oddalone, więc niech będzie, że zrobimy tak, jak to robi Chris i on tutaj idzie sobie kolano do łokcia Więc znowu tam, wiadomo, nogi działają, ale brzuch wykonuje nieco inną pracę. Przede wszystkim mamy tutaj dużo więcej izometrii, więc fajne ćwiczenie. Można to robić trzymając plecy neutralnie, a można też właśnie pchnąć nieco łokcie do przodu i troszeczkę się zgarbić. Wcale to nie spowoduje, że będziemy się na co dzień garbić. No po prostu jedno z ćwiczeń, a kalistenika bardzo często właśnie tego wymaga, więc widać tutaj, że autor robi to pod kątem kalisteniki. Idziemy dalej. Oj, no i wracamy sobie na plecy, ale tym razem będziemy mieli sterowanie odgórne, więc nogi mamy ugięte i Chris po prostu robi tutaj spięcia, przy czym on dość wysoko wychodzi tułowiem. Fajną ma mobilność w odcinku lędźwiowym i piersiowym kręgosłupa. Nie wiem, o co chodzi z tymi rękami, że jedną ma tak ustawioną. Nie mam pojęcia, że kwestia, żeby do kamery wyglądało lepiej. No ale tutaj mamy sterowanie odgórne, co jest ważne. Lędźwia przylepione, czyli nie robimy tak, że się kołyszemy, bierzemy rozpęd, tylko cały czas brzuch aktywny i z wydechem. Za każdym razem, w każdym ćwiczeniu, żeby to było wykonane dobrze, świadomie muszę napiąć mięśnie, bo bardzo często jest tak, na wszystkich fitnessach, gdzie jakiś jest trening brzucha przez godzinę, to wszystko to polega na tym, żeby tak robić, żeby się nie zmęczyć, to znaczy jest tak dużo tych ćwiczeń i tak długi czas, że my kombinujemy, jak to robić, żeby tych mięśni nie napinać, bo już tak bardzo bolą. Ale jeśli tych ćwiczeń jest mniej i chcemy je wykonać dobrze, to świadomie, z każdym powtórzeniem spinamy, spinamy, żeby faktycznie pracowało to, co ma pracować. Wracamy znowu do pozycji siedzącej, ale będziemy w siadzie równoważnym, czyli stopy w górze. Dłońmi się podpieramy, no i Chris co robi? Prostuje nogi oczywiście do pełnego wyprostu, wraca do spięcia, prostuje i wraca. I już ta wersja sprawia trudności, powoduje, że się brzuch bardzo męczy, biodra się męczą, a jeśli chcielibyśmy to utrudnić, to zabieramy ręce i teraz hop, teraz się muszę bardziej skoncentrować, hop. I teraz jest pięknie. A jeśli chciałbym jeszcze bardziej, to przejdę do pełnego hollow body, czyli zejdę tu i do góry. Powolutku, hop i do góry. I w takiej wersji 5 powtórzeń i dziękuję bardzo, no może 10. A jak mamy podpórkę, można tych powtórzeń zrobić więcej. Tak jak już wcześniej mówiłem, zaczynamy od łatwiejszej wersji, takiej, którą jesteśmy w stanie wykonać i powoli, powoli utrudniamy, żeby ciało dostawało nowy bodziec, kolejny bodziec, żeby wymagać od niego więcej, żeby się rozwijało. Na tym w ogóle polegają wszystkie programy treningowe, że następuje pewne stopniowanie trudności, że ma być łatwo, trudniej, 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 coraz trudniej, coraz większe obciążenia, coraz większa skala trudności, więcej powtórzeń, czyli jakimś parametrem manipulujemy po to, żeby ciało zaadaptowało się do tego i żeby weszło na kolejny poziom. I właśnie dlatego może się wydawać, że na YouTube jest wszystko, są wszystkie treningi, ale tak naprawdę to, co jest wartościowe, to nie ćwiczenia. Wartościowy jest plan treningowy i właśnie stopniowanie trudności. Dlatego jak na przykład ja mam w aplikacji swojej wiele programów treningowych, 30 różnych programów treningowych i one trwają na przykład 12 tygodni, To ćwiczenia nawet mogą gdzieś tam być podobne, ale liczy się to, jak skalujemy tą trudność, jak podkręcamy, jak dokręcamy śrubę, żeby po 12 tygodniach być w lepszej formie. I na koniec ostatnie ćwiczenie, mamy pajacyki. Teraz po co są te pajacyki tutaj? Tak naprawdę Chris chyba mówi o tym, że spalimy dodatkowo kalorie i tak dalej, i tak dalej. No, coś tam tych kalorii spalimy, ale umówmy się, ile my możemy spalić kalorii robiąc pajacyki przez 30 sekund, czy nawet przez minutę. Więc raczej traktowałbym to jako ćwiczenie takie po prostu dodatkowe, które jeszcze bardziej pobudzi układ krążenia do pracy, które da nam na koniec treningu taki efekt: o, ale się zmęczyłem, to był dobry trening. O to nam wszystkim chodzi, żeby mieć satysfakcję z tego, że jak wykonaliśmy ten trening, to czujemy, że mięśnie popracowały, czujemy się lekko zmęczeni, czujemy zadyszkę, może jakaś kropla potu leci, wtedy myślimy, dobra, to był dobry trening. Okej, tak to wszystko wyglądało. Dajcie znać, co sądzicie. I teraz krótkie podsumowanie ode mnie. Warto, nie warto, jakie są plusy, jakie są minusy, jak bym go ocenił. Tak się zastanawiałem, w skali od 1 do 10, gdzie 1 to jest taki beznadziejny trening, a 10 to jest idealny, to dałbym, kurczę, siódemkę na pewno, może nawet ósemkę. Najpierw plusy. Plusy są takie, że ćwiczenia są wszystkie wykonane poprawnie, naprawdę dobrze technicznie. Wielopłaszczyzną mamy ruchy koncentryczne, bardziej izometryczne, mamy sterowanie odgórne, oddolne, mamy pracę mięśniami skośnymi bardzo kompleksowo. Po drugie, z plusów jest fajne to, że widać tutaj ten pazurek kalisteniczny i niektóre te ćwiczenia naprawdę później będą się przekładać na to, że będzie nam łatwiej uczyć się pewnych kalistenicznych elementów, więc to jest super. Po trzecie, z plusów nie ma tych ćwiczeń za dużo, nie ma 58 ćwiczeń na brzuch, jak na wielu filmach znanych fitnessiar, że po prostu tych ćwiczeń jest za dużo. Tutaj jest kilka, ale solidnych, więc uważam, że bardzo wartościowe. Czwarty plus, można to zrobić wszędzie, więc naprawdę gdzie nie jesteś, na plaży, jesteś w hotelu, w domu, wszędzie zrobisz, nie potrzebujesz drążka, nie potrzebujesz kół gimnastycznych, a twój brzuch popracuje i naprawdę się wzmocni. Jeśli chodzi o minusy, no to może było trochę za dużo, jedno po drugim ćwiczeń ze sterowaniem oddolnym i być może po prostu ktoś by miał z tym problemy, zacząłby kaleczyć technikę i to byłoby z minusów. Czy jeszcze jakieś minusy tego treningu? Kurczę, no to już trochę szukanie na siłę, ale ciężko z tego treningu byłoby przeskoczyć tak mocno dalej do kalisteniki. Jakby bez kół, bez drążka, docelowo ciężko będzie ten brzuch wzmocnić tak na 100%, ale ten trening dla większości osób jest super. No i co ważne, jeszcze na koniec takie podsumowanie. 100 milionów wyświetleń, tyle ludzi musiało robić ten trening, więc Chris namówił miliony ludzi do tego, żeby zejść z kanapy i coś zrobić, a za to zawsze wielki szacun, tym bardziej, że naprawdę tak to wszystko ułożył, że jest to dla większości społeczeństwa bardzo wartościowe. Więc ode mnie Wirtualny żółwik dla Chrisa. A wy dajcie znać, jak się podobało. Po pierwsze, jak się podobał ten trening, jak się podobała forma tego typu materiału. To jest już drugi taki, bo na wcześniejszym materiale oceniałem trening brzucha pewnej zagranicznej gwiazdy fitness. Tam było ponad pół miliarda wyświetleń. Zobaczcie sobie ten film. A na dzisiaj to tyle. Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.